Cześć! W tym filmie sprawdzimy, czy Samsung Galaxy S dwadzieścia pięć wspiera bezprzewodowe udostępnianie energii. Dobrze, więc najpierw weźmy drugie urządzenie, na przykład mam tutaj swojego iPhone'a, a znajdźmy ustawienia, a teraz w ustawieniach przejdźmy do baterii. A tutaj upewnij się, że masz włączoną opcję, opcję bezprzewodowego udostępniania energii włączoną. Aby z tego skorzystać, wystarczy obrócić swój telefon. Właśnie tak. Więc możesz zobaczyć przedni aparat i miej drugie urządzenie, które wspiera ładowanie bezprzewodowe i po prostu połóż je w ten sposób. Rodzaj krzyża, postać, jak widać mój iPhone ładowany jest dzięki funkcji bezprzewodowego, bez udostępniania energii. Jeśli podobał Ci się ten film, rozważ zostawienie lajka, subskrypcji i dziękuję za oglądanie.